Niniejsze wideo nie jest adresowane do widzów poniżej 13 roku życia. Jestem zobligowana powiedzieć to przed każdym filmem, bo inaczej YouTube mnie zje. Odkąd zaczęłam serię filmów o wszystkich postaciach z serialu Krek znad Potoku, które są przedstawiane jako nieheteronormatywne, sporo osób poprosiło w komentarzach o omawianie postaci LGBT+, także z innych kreskówek dla dzieci, więc... Hej, wiem, że serial Mój Mały Kucyk Przyjaźń to magia skończył się już tak z milion lat temu, ale pamiętacie może ciocię Holiday i ciocię Lofty? Wiecie, te dwie klacze, z którymi Scootaloo ma mieszkać na stałe, odkąd jej rodzice wyprowadzili się z Ponyville? To takie słodkie, że Snapshooter, ojciec Scootaloo, pozwolił córce zostać z jego siostrami. Prawda? Tyle, że to wcale nie są jego siostry! Znaczy się, jedna z nich jest. Holiday rzeczywiście jest jego starszą siostrą. Jednak nawet jeśli ciocia Lofty jest czyjąś siostrą, to już na pewno nie Snapshootera. Bo widzicie, Holiday i Lofty wcale nie są siostrami, nawet przyrodnimi. Nie są także po prostu bardzo dobrymi przyjaciółkami. Są homoseksualną parą. To nie teoria, to fakt. I nie chodzi nawet o to, że obie klacze mają tendencję do trzymania się za kopytka w bardzo niesiostrzany sposób. A Holiday mówi do Lofty: przestań się droczyć z moim bratem zamiast z naszym bratem lub po prostu ze Snapshooterem.
Lofty, don't tease my brother.
O nie! Mamy zdecydowanie bardziej trudne do podważenia potwierdzenie seksualności i związku obu klaczy. O tym, że Holiday i Lofty mogą nie być siostrami, a parą lesbijek, fandom My Little Pony plotkował już od momentu, gdy pojawiły się po raz pierwszy, poza serialem. W roku 2017 w oficjalnej książeczce noszącej tytuł My Little Pony Ponyville Mysteries Riddle of the Rusty Horseshoe, czyli na polski Mój Mały Kucyk, Tajemnice Ponyville, Zagadka zardzewiałej podkowy. W rozdziale czwartym owego tomiku ciocia Holiday zwraca się do cioci Lofty kochanie i całuje ją w czubek głowy. Z jakiegoś niewyobrażalnego powodu nie wszyscy czytelnicy uznali to za dowód, iż ciocia Holiday i ciocia Lofty są po prostu naprawdę bardzo dobrymi siostrami łamane na przyjaciółkami. Owi wywrotowcy zaczęli nie tylko plotkować i wyrażać swoje opinie, na dodatek rysowali, jak ich zdaniem wyglądają ciocia Lofty i ciocia Holiday. Jeden z owych fanowskich rysunków, Michael Vogel, współtwórca obu postaci, skomentował następującym stwierdzeniem.
Jakaż ładna z nich para. Pewien wielce skonfundowany użytkownik Twittera poprosił go, aby sprecyzował, co ma na myśli. Czy naprawdę Holiday i Lofty w książeczce są lesbijkami? Vogel odpisał: siostrami nie są, więc... Coraz bardziej skonfundowany pewien użytkownik Twittera nie dawał za wygraną. Czyli mówisz, że są lesbijkami? Dopytywał. A Vogel na to: tak, gdy mówię, że ładna z nich para, mówię, że ciocia Holiday i ciocia Lofty są ładną parą. Tak! Owa konwersacja miała miejsce w 2017 roku. 2 lata później, gdy nadeszła pora na premierę odcinka, w którym dwie klacze miały po raz pierwszy pojawić się na telewizyjnym ekranie, Vogel wyznał publicznie, iż on oraz pozostali twórcy Małego Kucyka czują się dumni, mogąc wreszcie wnieść więcej równości do Equestrii. Jeśli jeszcze macie jakiekolwiek wątpliwości co do natury związku cioci Holiday i cioci Lofty. Obawiam się, że wystąpienia Michaela Vogel w podcaście The Geek Buddies zmiecie je wszystkie z powierzchni ziemi. W 7. odcinku owego słuchowiska artysta boleśnie otwarcie, bez żadnego kręcenia, przyznaje, że tak, Holiday i Lofty są parą lesbijek.
In My Little Pony's final season, which is currently airing on Discovery Family, this week's episode introduces My Little Pony's first same-sex couple.
Wow, nice.
And as a gay writer of animation, it was an exciting thing for me. These are actually two characters that I co-created with Nicole Dubuc.
Tak, to wszystko było jak najbardziej zaplanowane i zamierzone. To nie żaden przypadek, ani żadna fanowska interpretacja. Michael Vogel od dawna chciał wprowadzić do świata Mojego Małego Kucyka postaci homoseksualne, lecz obawiał się, że trudno będzie przekonać Hasbro do pokazania pary gejów lub lesbijek w serialu telewizyjnym adresowanym do tak młodych dzieci. Szansę na spełnienie swojego marzenia dostrzegł dopiero, gdy zaproponowano mu, aby wraz z Nicole Dubuc, żeby napisali razem zagadkę zardzewiałej podkowy. Vogel wiedział, że do książeczek, nawet tych całkowicie oficjalnych, Hasbro podchodzi nieco bardziej liberalnie. Postanowił więc zaproponować wprowadzenie cioci Scootaloo oraz jej partnerki, licząc na to, że Hasbro będzie znacznie mniej obawiało się reprezentowania mniejszości w książeczkach niż w serialu. I się nie przeliczył.
We wrote a book series together a year and a half ago about these younger characters in My Little Pony, the Cutie Mark Crusaders, and we had an opportunity to explore the home life of one of them that had not yet been explored in the show, and we thought that would be an interesting opportunity to try and Add a little diversity and inclusivity, and we asked Hasbro, and they let us add these two aunts for this young filly into the book that we wrote.
Uh-huh.
Holiday i Lofty pojawiły się w zagadce zardzewiałej podkowy, a rok później w trzecim zeszycie komiksu My Little Pony, Ponyville Mysteries, a jeszcze później w 2019 wreszcie oficjalnie wystąpiły w serialu, tym samym stając się jedynie całkowicie kanoniczną, w 100% potwierdzoną, jak najbardziej romantyczną, homoseksualną parą w tej generacji My Little Pony. Przyjaźń to magia.
And because Nicole and Josh Haber, who's another friend of the Geek Buddies, were both running season 9 of the show, they brought those characters that we had created in this chapter book into the series.
Yes.
So that's how it came about.
Wow.
We have these two same-sex characters.
Cóż, nie mam na to żadnych konkretnych dowodów, ale silnie podejrzewam, że ekipie pracującej nad serialem udało się wreszcie przedstawić widzom homoseksualną parę tylko i wyłącznie dlatego, iż twórcy seriali animowanych często poczynają sobie śmielej w ostatnim sezonie, bo już zwyczajnie nie muszą się martwić, czy ktoś anuluje ich kreskówkę, czy nie. Przecież i tak już się kończy. Co niby jej zrobią za poruszenie zbyt kontrowersyjnego tematu? Jeszcze mocniej zakończą? Cóż, jak mawiają, umarł serial, niech żyje serial! Ta nowa wersja kucyków zapowiada się naprawdę świetnie. Podoba mi się zwłaszcza, że planują wprowadzić większe różnice między różnymi podgatunkami kucyków, a po stylu projektów postaci, które wyciekły, można się domyślać, że ta wersja będzie przeznaczona dla nieco starszych widzów. Kto wie, może nawet dzięki temu twórcom uda się wcisnąć gdzieś LGBT+ wcześniej? Na przykład nie w ostatnim, a już w przedostatnim sezonie? Co? Już jest zwiastun? Ekstra! Spodziewam się go dopiero najwcześniej za rok, a tu taka niespodzianka! Obejrzyjmy go i przekonajmy się, czy jest w nim wystarczająco wiele materiału na jakąś nową teorię spiskową. Ale jak to? To w ogóle nie wygląda jak koncept arty, które wyciekły wcześniej. Nie, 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 nie!
Zdecydowanie pora na wulgaryzm tygodnia. Dziś jest nim niech to dunder świśnie! Idźcie i go używajcie. Tylko zanim pójdziecie, nie zapomnijcie zostawić pod tym filmem łapki w górę. Bo jak nie, to was dunder świśnie! To już wszystko na dziś. Do usłyszenia w nowym filmie w każdy piątek o godzinie 17:00. Psst, psst, psst. Jeśli zaliczacie się w poczet osób, które nadal wierzą, że związek cioci Holiday i cioci Lofty da się wyjaśnić stwierdzeniem, one są tylko bardzo dobrymi przyjaciółkami, siostrami. Proszę, zamierzcie swoją umysłową gimnastykę w sekcji z komentarzami. Założę się, że jest fascynująca, zwłaszcza z punktu widzenia psychologii i psychiatrii.